No ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Halo. To jest afera o sprzęt. No, <laughs> no dalej to samo. Nie mogą się połapać. Tak, ja im właśnie wysłałem jej zdjęcia Monice. No i mówi, wszystko jest w porządku. No tak. Chociaż w dzisiejszych czasach to nie wiadomo, zdjęcia też mogą być fałszywe. A teraz gdzieś tam pokazują niby, że u Ruskich tak zasypało strasznie. Mhm. A teraz mówią, że podobno to zdjęcia sztucznej inteligencji, wiesz. Hmm.
Nie wiem. Nie wiem, jak to jest, wiesz. Mm. Robię sobie streamy, nie? Te w poziomie dalej, jak ci mówiłem kiedyś, nie? No i nie ma zbyt wielu chętnych do oglądania. Dziwne ci powiem. A to ja nie wiem. Może ci padła słuchawka. O, mróz jest, no to wiesz. No nie wiem. Ale mówię. Kupiłem dwa opakowania. Dam dzieciakom. One lubią. Tam to się. Niech im nie brakuje przynajmniej ptasiego mleczka. Ja nie miałem, to ani ich, im niech nie brakuje. Mm. Powiem ci, że jeżeli na normalnych live'ach, nie? Jest tam sto, tam wiesz, nieraz dwieście osób, nieraz te. Oglądalność jest zerowa. No. Mnie to interesuje, czy on kręci w pionie, czy w poziomie.
Ale nie wysyłaj mi, tylko mi powiedz, ja nie potrzebuję, żebyś mi wysyłał. Tylko mi powiedz, czy w pionie, czy w poziomie kręci i tyle. Jako pozio poziomy live robi? A mi chodzi o takie, czy robi takie jak shorty, czy, czy te takie wąskie. No właśnie. Przecież to, przecież to od razu widać, czy są dwa paski po boku, czy nie ma. No. Mm. A ty pamiętasz tego Konrada, co u nas pracował? No. On późno przyjeżdża. O, jedna osoba przyszła. Nie ma, nie ma chętnych na te live'y. Aż dziwne. Nie, ale mówię na te live'y. Na te live'y poziome. No i dobra, i kończymy.